Gimper wpierdala się w commentary tak jak Leksiu w cztery. Kinny Zimmer sieje spustoszenie w hotelu Mafija dwa. Wardęga zaczyna streamować League of Legends na Twitchu, a Leksiu odchodzi z internetu na czas nieokreślony. Zaczynamy. Gimper rok temu zaczął dodawać do swoich filmów plansze z numerami, które z odcinka na odcinek malały. Nikt nie wiedział, co się stanie, kiedy te cyfry dojdą do jedynki, ale w tym tygodniu to się wydarzyło. Gimper wrzucił film na kanał, w którym bardzo wymownie przez cztery minuty udawał, że kończy z YouTube'em.
Doszedłem w pewnym momencie do punktu, w którym uświadomiłem sobie, że zrealizowałem chyba wszystkie rzeczy, które kiedykolwiek chciałem postawić sobie jako cel i kurwa, nie bardzo mam pomysł, co dalej ze sobą zrobić. No więc tak naprawdę pozostało tylko nagrać film, w którym ogłoszę swoje odejście i elo. No i chuj, nie umiem, nie potrafię, nie wyobrażam sobie, jak miałoby to wyglądać.
Okazało się, że po prostu zmienia content na commentary i tego samego wieczoru wrzucił film, w którym podsumował dramę z Leksiem. Ponad czterdzieści minut dogłębnej analizy dowodów i wszystkich aspektów prawnych z udziałem prawnika i seksuologa na podstawie na tamten moment znanych mu dowodów. Wardęga trzy dni później wrzucił drugą część swojego filmu właśnie z podsumowania tej afery, uwzględnił przy tym film Gimpera, ale również o wiele więcej, warto zaznaczyć, bardziej klarownie przedstawionych dowodów i mamy tutaj styczność z innym, szerszym spojrzeniem na całą sprawę. Ten film Wardęgi to moim zdaniem najlepszy do tej pory przedstawiający tą sytuację film, bo pokazuje zdjęcia bez całkowitej cenzury, które faktycznie lepiej pozwalają określić powagę sytuacji. Pokazał tam narrację Konopskiego w sposób, jaki był wymagany, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, odsyłam. Warto dodać, że Gimper wbił milion dziewięćset trzydzieści tysięcy subskrypcji. Hotel Mafija druga edycja, w której zagościł nowy członek Kinny Zimmer.
Heinrich Zimmer.
Praktycznie codziennie wrzucają nowy kawałek i vlogi, a nawet kilka razy dziennie potrafi pojawić się materiał, z którego możemy zobaczyć też shoty.
Jak ci się pracuje w S B?
Zajebiście mi się Jest tragiczna atmosfera.
Jest dobra atmosfera? Nie. Co? Co? No kurwa, jaka jest atmosfera? Jest zajebiście?
To uśmiechnij się teraz do miniaturki.
To się uśmiechnij, zdjęcie. Odstawiaj herbatę! E, znaczy, napij się herbaty.
Hotel Mafija zajebiście!
Rozumiesz, że się zaśmieją na TikToku! Najpierw przychodzi do nas, każe nam siebie gnębić. Mówi, że to zrobi zasięgi na TikToku.
Wardęga zaczął grać w League of Legends i stworzył nowy wymiar streamingu.
Mówienie masz pod D. Pod D? Kurwa pierdolę.
Myślałem, że w każdej grze w LoLa tkwi zło, dopóki tego nie ujrzałem.
No nie uciekaj! No kurwa, wracaj się, debi... Ja p***a! Co za banda idiotów! Gdzieżeś kurwa poleciał? Miałem leczenie dla ciebie! Chuj takiemu kurwa zawodnikowi. Dawaj. Zabijemy go tego? Wpi... Kto to jest?
Unboxall, prowadzący Realcastu, wraca na YouTube po dłuższej przerwie, mówi, że nie czuje się już dobrze w kontencie wyciągania na twórców różnych brudów podczas rozmowy i tak dalej. Bardzo prawdopodobne jest to, że zobaczymy na jego kanale unboxingi jak za starych czasów i właśnie wczoraj wleciało Q and A z jego udziałem, jest na jego kanale, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to gorąco was zapraszam. Co ciekawe, w filmie zgłębia temat produkowanej przez siebie muzyki, która będzie pojawiała się w filmach i na SoundCloudzie oraz wraca do montowania samodzielnie filmów. Leksiu odchodzi z Teamu X i robi sobie przerwę od internetu na czas nieokreślony. Informowałem was o tym w shortcie i na TikToku.
A tutaj wypowiedź Wardęgi na ten temat.
Leksiu wrzucił na swojego Instagrama, że postanowił odejść, postanowił, czyli to jego decyzja, że odchodzi z Teamu X. Jednak ja nie byłbym taki pewien. Ja uważam, że tam jednak agencja na to naciskała. Powiem wam dlaczego. Po pierwsze, rozmawiałem z Leksiem jakieś półtora miesiąca temu, wiadomo, jeszcze przed tym całym, przed tą całą sprawą i on mi mówił, że chciałby zostać w teamie. A co najważniejsze, była sytuacja ponad rok temu, czy już dwa lata, gdy Marcin Dubiel miał aferę kenijską. To były sprawy nieporównywalne.
To na dzisiaj tyle, zostawcie po sobie jakąś aktywność. Przypominam, że kolejne podsumowania tygodnia w każdy poniedziałek o osiemnastej. Na razie.